Tico się pozbyłem, to teraz mam kolejny problem z kolejnym trupem. Oba tylnie amortyzatory trzeba wymienić oraz klocki hamulcowe. Patrzę, czy byłbym w stanie to zrobić. Nie wydaje się to być trudne. Prawdopodobnie wystarczy odkręcić tu tą śrubę. Ale tutaj blokuje to coś. A tutaj tu jest śruba i nie wiem, czy widać, po drugiej stronie też jest śruba i tam jest taki otworek, przez który można wsadzić klucz nasadkowy, ale to też potrzebny jest klucz. Nie wiem, trochę roboty jest. A po drugiej stronie jest podobnie. No, spróbuję, czy mi się uda odkręcić tą śrubę i tyle. Jak nie, no to będę musiał do serwisu dać czy coś. W ogóle kupiłem takie amortyzatory. Na chybił trafił do Citroena Xsary, bo to jest Xsara. Ale te amortyzatory pasują do dużo modeli. Nawet nie mam pojęcia, czy w dobrą stronę idą, ale widzę, że pasują przynajmniej, chociaż nie wiem, czy to się wkłada w tę stronę, czy w tę stronę. Ciężko powiedzieć. Na razie o tej śrubie. Zobaczymy, czy pójdzie. No i da mi nadzieję jakąkolwiek. Jednak bez opuszczenia koła to się nie uda. Mam jeszcze do wymienienia klocki hamulcowe. Tu mamy tą dziurę, do której się musimy dostać jakimś kluczem. Ciężko by było bez ściągnięcia koła, ale byłoby to możliwe, ale przez klocki hamulcowe. Muszę ten. Widzę, że wystarczy odgiąć ten drucik i włożyć go z powrotem chyba. Nigdy tego nie robiłem, ale nie może to być jakieś super trudne. Po ciężkiej batalii wsadziłem jednego. Bardzo ciężko było. Widziałem patent na internecie, że podnosikiem podnosimy to. Nie wiedziałem, czy tą śrubę można wybić. Dlatego się dość długo męczyłem, ale można ją spokojnie wybić. Na internecie tylko tak pobieżnie zobaczyłem w innym modelu, jak to się robi. I to się podnośnikiem podnosi i gorzej, że w poprzednim modelu były tuleje dystansowe.
Takie. Tu ich nie ma, ale trudno. Przykręcę tak, żeby było i tyle. No i dobrze, przykręciłem sumiennie z jednej i z drugiej strony, chociaż nie wiem, czy to jest błąd, bo chyba powinno być trochę luzu między tymi gumkami. Mam nadzieję, że tu się za szybko nie wytrze. Tam też mocno skręciłem u góry. Z jednej strony i z drugiej przykręcić było łatwiej jak odkręcić. Drugiego niestety nie mogę teraz zrobić, bo muszę się dowiedzieć, jak klocki się wymienia. Zasięg- zasięgnąć opinii w internecie. Mam klocki do wymiany, wyciągnąłem ten jeden drucik, ale nie chcą wyjść. Myślałem, że wystarczy ręcznie spuścić, ale to nie. Jestem kompletnym lalikiem, ale jestem wzrokowcem, więc wystarczy, że zobaczę, to potem już wiem. Wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują po filmikach. Nie mogłem znaleźć konkretnie do mojego modelu, że muszę odkręcić. W każdym, ale mi się światło przestawia. W każdym filmiku trzeba było wyłożyć, wyciągnąć to jarzmo, żeby wyciągnąć klocki. Przedtem próbowałem, co nie szło za bardzo. Jeszcze tłoczek jakoś muszę poluzować, ale nie ma za bardzo jak. Tu coś jak się kręci. Nie wiem. Spróbuję na razie to odkręcić. Zapadkowym nie chciałem siłować, żeby się nie zepsuć. To zwykłym kluczem zacząłem i walić młotkiem. Zaczęły się ro- już robić wżery. Kurde, jak to siedzi. Tak się zacząłem zastanawiać, po co jest ta blaszka. I może jak ją wyciągnę, to będę w stanie wyciągnąć klocka. A dalej siedzi. Gibie się, cholibie i siedzi. Ale chyba idę w dobrym kierunku. Tylko tłoczek trzyma. Gdzieś tu się może spuszcza ciśnienie trochę. Nie wiem. Może. Tu jest linka, więc nie. Więc tutaj kręcę tym. To nie wiem. Tu by się mogło. Jakbym poluzował, to mogłoby się odpowietrzyć. Więc mogłoby być lipa. Teraz może spróbuję. Bo teraz na sto procent wiem, że trzeba to wykręcić. Taką rurą to kręcę. I nic nie idzie. A już się klucz tak wygiął. Jak banan. Ja pierdolę.
No i odkręciłem jakimś cudem. No i ten, mamy to jarzmo. Tu mamy nowy klocek. Ma tą kreskę. A stary klocek też nie jest chyba zbytnio zużyty. Aż tyle go jest, taka grubość. Kreska też jest jeszcze dość spora. No ale jak się już zacząłem w to bawić, to to wymienię. Ciężko było odkręcić, teraz jest ciężko zakręcić. Pewnie tłoczek tak zapiera, że nie chce pójść albo coś innego. Już mnie tak plecy bolą, że masakra. Biorę się za drugą stronę, tym razem bez kanału, bo nie ma miejsca za bardzo tam w kanale, żeby to robić. Ale myślę, że będzie spoko. Tym razem głupi nie jestem, więc za pomocą rury odkręcam te zaciski. Idzie pięknie. A ręką nie szło w ogóle, a wczoraj ile się namordowałem. Taki poradnik na szybko, jak odkręcamy klocki hamulcowe, znaczy wymieniam. Taki poradnik na szybko, jak wymieniamy klocki hamulcowe w Citroenie Xsarze. Ściąg- wy- wykręcamy dwie takie śruby, które są tutaj. Trzeba, zazwyczaj są zardzewiałe, używamy siedemnastki z przedłużeniem z, z rurą dwumetrową najlepiej. No i ten, no i po odkręceniu, po odkręceniu tego, tych dwóch śrub, jarzmo nam spada całe. No i wyciągamy klocki po prostu i wkładamy nowe. Nie wiem, po co są te druciki, ale po coś są. Klocki mam wymienione, ta poprzeczka trochę przeszkadza. Trzeba się z nią trochę pobawić, te druciki założyć, już wiem, po co są. Podtrzymują klocki, żeby się nie ruszały na tej poprzeczce, żeby nie spadły i teraz po prostu trzeba je włożyć z powrotem na piastę, czy jak to się nazywa, jestem amatorem, i zakręcić. Chciało się spasować, pomachałem hamulcem i zrobiłem sobie jeszcze gorzej. Już pomysł, co zrobić, żeby się ten tłoczek cofnął. Poluzowałem tutaj, wypłynęło trochę płynu, otworzyłem na masce i nic, jeszcze tylko tutaj zostało ewentualnie. Tak odstaje, a powinien się schować cały. No i się zaparł tłoczek całkiem i nie musiałem tutaj odkręcić, ale wężyk się urwał. Poleciałem do sklepu po końcówkę, ale nie ma maszynki do zaprawiania. Byłem u takiego znajomego, pożyczył mi, mu zaraz oddać, więc będę próbować.
No i zarobię końcówkę. Nie wiem, czy mi kabla starczy, bo musiałem uciąć go dwa razy. Nie chciała nypel najść. Jakoś to trzeba będzie sobie radzić, gorzej, że mi palce strasznie pieką od tego płynu hamulcowego. To było jaj po drodze. No, zrobiłem tymczasowo tak. Odpowietrzać może będę jutro, ale jeszcze tego amora wyciągnę. Pożyczyłem długi kij od takiego mechanika, tak samo pożyczyłem te narzędzia do zaprawek od takiego sąsiada mechanika. No i powoli idzie do przodu. Teraz założę szczęki, potem amortyzator spróbuję. Amorek założony, ale tutaj się leje jak z wodospadu. Zakręciłem na hama, ale teraz już odkręcam z powrotem. Spróbuję jeszcze raz zapraskę zrobić. Mam jeszcze jeden ten element. No jak nie, no to spróbuję jeszcze założyć inny drucik. Stąd chyba się nie pociekło nic. Tak mi się wydaje. Chociaż jest trochę mokre. Nie wiem. Dwa razy próbowałem i dalej przecieka. Spróbowałem założyć metrówkę. Tutaj już troszkę ją nakręciłem, ale ten pod spodem nie chce się odkręcić. Już nie mam siły. Na razie się poddaję, jutro może na kanale to zrobię. Jeszcze grill zaczyna u mnie odpadać. Przytraczam go na trytki. Drugą część tak samo. No i powinno się trzymać. Poobcinać tylko jeszcze. Mieć nadzieję, że się nie potną paluchy na tym. Przypalę jeszcze zapalniczką. No i mamy trzeci dzień zmagań. Pacjent jest tutaj. Trzeba odkręcić tu i wkręcić tu. Jest trochę niekomfortowo, bo źle się stanąłem, bo masz tyle odległości. Lepiej jakbym miał mniej, no ale nie mam hamulców, ciężko jest wjechać do, do tego, żeby było dobrze. Następnie trzeba by było odpowietrzyć i upewnić się, czy wszystko dobrze działa. Wczoraj za cholerę nie mogłem odkręcić tej, tej. No i tu mam jeszcze problem, że ja już żyję własnym życiem, ale może uda się dokręcić jeszcze teraz. Jednak ciśnienie pójdzie na tłoczek.
No nic. Dopasujemy klucze. Tu będzie dziesiątka, tu jeszcze nie wiem. Wiele wskazuje na to, że tutaj jest siedemnastka. No i trzymamy to, działamy. Tak się zapierdzieliło, że musiałem użyć gana. Byłem go naprawić u tego znajomego. Tak to się męczyłem bez niego. I, i ten, i próbowałem, bo tu jest bardzo delikatna sprawa, ma się tylko jedną szansę. Lepiej tutaj nic nie zepsuć, bo to są przewody hamulcowe. No i teraz trzeba będzie bardzo precyzyjnie nałożyć to i bardzo delikatnie. Tu trzeba bardzo, bardzo dużo precyzji. Dobra, śrubkę mam już naprowadzoną. Drucik mam już wygięty. A teraz trzeba bardzo delikatnie nakręcać i trzeba bardzo mocno zagnieść ten miedziany drucik, bo jak przepuści, to już pieniądze zmarnowane i wszystko zmarnowane, bo to jest jednorazówka. Jak próbowałem tą maszynką do próbowałem tą maszynką do, do robienia zaprawek i przeciekało i przeciekało. Dobra, dalej nie idzie, już się śruba wyrabia. Teraz spróbujemy coś tutaj podziałać z jarzmem, bo się nie chciało dokręcić. No to chyba najpierw trzeba napompować płynu. Nie mam go niestety za wiele, bo się wszystko wylało. Miałem mało płynu, to odpowietrzyłem tyle jak się dało, jak to razie nie przecieka z tych. Poszedłem tutaj, nie chciało się odkręcić i zrobiłem to ganem jak idiota. I się urwało wentyl. Może zaspałem go spawarką, ale nie jestem pewien. Mam chyba więcej szczęścia niż rozumu. Nie przecieka ta końcówka, co się urwała. Odpowietrzyłem hamulce, zrobiłem jazdę testową i na razie wszystko chodzi. Zbieram narzędzie i myję jeszcze koło, trzeba dokręcić. I tyle. Teraz to, co nikt tego nie lubi, mycie i sprzątanie narzędzi. Bardzo ważna czynność, żeby się nie pogubiło. Żeby się nic nie pogubiło i wszystko było. Dzięki temu na przykład będę wiedział, że tu mi brakuje tylko jednego i łatwiej się wyciąga i w ogóle. Całą tą walizkę muszę wyczepać, bo się pobrudziła. Tutaj klucze muszę uzupełnić. Gana muszę umyć, i młotek i wszystko inne. Poszło szybciej niż się spodziewałem. Wszystko jest. Tutaj tego jednego brakowało już od lat. Klucze są. To jest. Trzeba poskładać i tyle.